Jesteśmy pod Pałacem Prezydenckim. Ustawmy się, żeby wszystkie media, tutaj czasami są też media T V N u, Telewizji Polskiej. Pewnie dzisiaj się pochowały, bo inaczej musiałyby coś wyemitować. Inaczej by się dowiedziały miliony o postulatach Krzysztofa Tytko. Normalnie byłaby tu Polska Agencja Prasowa, gdyby nie to, że się kompromituje każdego dnia. Może jest Prokuratura Krajowa w tej chwili Polskiej Agencji Prasowej. Służę informacjami. Może jest Najwyższa Izba Kontroli Polskiej Agencji Prasowej, która ma obowiązek rzetelnego informowania, przekazywania depesz, publikowania. To jest nic trudnego. Wprowadzić do komputera, opublikować. Żadna informacja o skandalicznej ustawie, o proteście, które komunikowaliśmy przez wiele dni, tam się nie przedostała, ponieważ jest to główny urząd cenzury. Podstępnie przejęty główny urząd cenzury, który kontroluje niejaki pan z imienia i nazwiska, go wymienię. Albo tylko z nazwiska. Surmacz. Kontroluje główny urząd cenzury. Wymienię wszystkich polityków, którzy zagłosowali pozytywnie za tą ustawą. I też za innymi ustawami. Z imienia i nazwiska. Dlaczego tak? Dlatego, że nie opowiadajmy sobie bzdur, że można się schować za jakimś urzędem. Jeżeli podejmujemy decyzje o sobie i one są błędne i dotykają tylko nas, to ponosimy konsekwencje sami. Ale jeżeli podejmujemy decyzję za prawie sześćdziesięciomilionowy naród, to będziemy rozliczeni. Będziecie rozliczeni. Krzysztof Tytko przedstawi wam program, przedstawi nam wszystkim Polakom. pięćdziesiąt osiem milionów nas jest. Program, który przyczyni się walnie do odbudowy naszej ojczyzny. Głęboko wierzę w to, co powiedział Krzysztof pod Sejmem, pod parlamentem, że jeszcze Polska nie zginęła. Mamy zasoby, mamy bogactwa naturalne, które jak rozsądnie wykorzystamy z użyciem wszystkich technologii, jakie są dostępne już w Polsce i także na świecie, że będziemy znowu wielkim krajem. Głęboko wierzę w to, że na następnym proteście tutaj będzie dwa tysiące, trzy tysiące osób. To jest nic trudnego przyjechać do Warszawy. To jest bardzo dobrze się spotkać, Polacy. Dobrze jest udostępnić ten materiał. Dobrze jest powiedzieć, że jesteśmy blisko rozbioru. Dobrze jest powiedzieć, że tracimy ojczyznę. I dobrze jest zareagować, trzeba zareagować. Dobrze jest nie opowiadać bzdur o powolnym marszu do odzyskania kraju. Dobrze jest zrobić coś dla ojczyzny już dziś, jutro, pomóc Polakowi.